Ok, na co jeszcze czekamy? Czekamy jeszcze na pewno na Mortal Kombat 2.
Temu projektowi kibicuję od samego początku. Miałem sporo szczęścia, trafiając w odmętach internetu na informacje o powstającym porcie dla konsoli 3DO, a jestem jej fanem. 12 września 2023 roku niejaki Shaun Nicholson, aka 3DO HD, w formie posta na swoim kanale YouTube ogłosił rozpoczęcie prac nad wersją Mortal Kombat 2 dla konsoli 3DO. Po 18 miesiącach samodzielnej koderskiej pracy w końcu opublikował grywalną wersję beta. Po drodze zbudował sporą dokumentację tego dzieła. Posty z informacjami oraz filmy z prezentacją całego procesu umieszczał regularnie na koncie YouTube. Po co to wszystko? Już tłumaczę. Shaun to wielki fan konsoli od Tripa Hawkinsa. Na rozgrzewkę stworzył dla niej Tetris. Obraz gry jest do odnalezienia w internecie i do pobrania zupełnie za darmo. Nie ukrywał, że bardzo blisko mu również do klasycznej Smoczej Sagi. Z racji, że konsola 3DO nigdy nie otrzymała swojego portu Mortal Kombat 2, a cholernie na niego zasługiwała, Shaun postanowił wykorzystać udostępniony po 2008 roku za darmo do sieci kod źródłowy gry i przepisać go na pierwszą 32-bitową konsolę. Celem była grywalna wersja, jednak apetyt rósł w miarę jedzenia. Pomyślał, skoro 3DO dało radę przyjąć pod strzechę port Super Street Fighter 2 Turbo w najlepszej wersji dostępnej na konsolę, tak zwanej Arcade Perfect, dlaczego nie spróbować dokonać tego samego z Mortal Kombat? Okej, jednak pamiętajmy, projekt nadal tworzyła tylko jedna osoba i to zupełnie non-profit. W czasie tych 18 miesięcy projekt Shauna miał się raz lepiej, raz gorzej. Pół roku temu ogłosił na kanale YouTube nabór osób chętnych pomóc mu w testowaniu powstałego kodu gry. Zgłosiło się sporo osób, jednak trzonem okazało się tylko 5 beta testerów. Zwieńczeniem prac wszystkich w dniu 24 stycznia 2025 roku 3DO HD zdecydował się wypuścić pierwszą publiczną wersję beta gry. No więc jak wyszło?
Po pobraniu obrazu ISO o rozmiarze 93 MB i nagraniu go w odpowiedni sposób, załadowałem płytę do konsoli i uruchomiłem. Koniecznie na 28-calowym telewizorze CRT. Choć całość wypada najlepiej na telewizorze CRT właśnie, to nagrywanie go kamerą już niekoniecznie. Dlatego będę zamiennie przedstawiał widok z TV oraz ten złapany graberem. Pamiętajmy, że to wersja beta, a sam twórca przestrzega nas o pewnych brakach. Z najistotniejszych wymienię chociażby brak fatalities i babalities, Shang Tsung może zmieniać się tylko w przeciwnika, z którym walczy, wersja nagrana na płycie CD może gubić ścieżki audio. Shang Tsungiem i tak nie gram, jednak brak fatalities trochę kole. Na początku wita nas plansza informująca w skrócie o całym projekcie oraz wersji gry. Dalej jest już tak jak na automatach arcade bądź w wersji z konsoli Sega Saturn. Kolejne to smocze logo z dopiskiem 3DO Edition. Później, jak w oryginale, wyskakują plansze fabularne z postaciami Shao Kahna czy Liu Kanga z charakterystyczną muzyką. Po nich wskakuje ekran z logo Mortal Kombat i numerem wersji, to jest 5.01 oraz muzyka, której do tej pory nie słyszałem. Nie grałem w wersji arcade? Grałem, jednak wieki temu i nie pamiętam, żebym tam słyszał ten utwór. W menusach do wyboru Arcade Mode, czyli turniej fabularny, Versus, czyli gra na dwóch graczy, Options z typowymi opcjami do wyboru, jednak z uwzględnieniem kilku alternatywnych rozkładów przycisków na joypadzie. Jest ich cztery. Dwa pierwsze dotyczą w zasadzie wszystkich padów z epoki konsoli, w tym te trzyprzyciskowe oraz sześcioprzyciskowe. Posiadam tylko joypad trzyprzyciskowy, dlatego na tych ustawieniach gra na dłuższą metę nie jest dla mnie grywalna, ale o tym później. Kolejne dwa schematy dotyczą nowoczesnych padów, typu od Xboxa nowego czy od PlayStation 5, których używać będziemy głównie grając przez emulator. Chociaż ciekawostką jest fakt, że 3DO doczekało się swojego odbiornika do nowoczesnych bezprzewodowych padów. Urządzonko nazywa się 3DO Blue Retro i można nabyć takie z Chin w okolicach 60-80 zł. Nice. Game Manual, gdzie dowiemy się o mapie przycisków na joypadzie, transformacjach Shang Tsunga, czy o tym, że gra wyświetlana jest w wyższej rozdzielczości jak 280 na 200. Czyli ile dokładnie? Gdzieś po drodze Shaun informował o tym. Pamiętam, że rozdzielczość jest tylko minimalnie mniejsza od tej z arcade. Wielką niespodzianką jest kolejna zakładka, a mianowicie Arena Tour, czyli miejsce, gdzie obejrzeć możecie wszystkie areny z wszystkimi alternatywnymi tłami. Kierunkami samodzielnie przesuwamy kamerę. W tym miejscu widać już różnicę względem ogrywanych wersji Mortal Kombat 2 do tej pory na różnych sprzętach domowych. Kadr przedstawia areny w znacznym przybliżeniu. Prezentują się bardzo dobrze, a każda posiada kilka wariacji.
Ciekawostką pozostaje fakt, że Shaun przygotował dla wersji 3DO dodatkową arenę pustynną, przypominającą tą z Mortal Kombat 3, gdzie w piasku znajdziemy porozrzucane boksy z grami oraz samą konsolę 3DO. To nie jedyny smaczek, jak zapewnia twórca i w rzeczy samej. Osobiście doświadczyłem Toasty z udziałem założyciela 3DO Company, czyli Tripa Hawkinsa, a nie jak w oryginale Dana Fordena. Przy okazji, wiecie, skąd całe to Toasty zamieszanie? W paru zdaniach wyjaśni Wam to autor, choć nie pomysłodawca, a programista dźwiękowy smoczej serii, czyli sam Dan Forden.
Well, Toasty is, it wasn't, believe it or not, it wasn't my idea, but I totally went along with it.
Być może nie uwierzycie, to zabawne, ale Toasty to nie był wcale mój pomysł.
I think it's hilarious.
Jednak często używałem tego słowa, szczególnie w sytuacji, gdy wpływają na siebie, zderzają się ze sobą dwie siły, jak choćby dwie równe sobie drużyny piłkarskie ścierające się na środku boiska.
It's one of those taunts that I used to taunt Ed when we were playing Super High Impact. You know, when the two football sides are coming to the line of scrimmage, I'd say, "Hi, I predict toast."
Wtedy zwykłem mawiać toast.
Like, you're toast, right?
Gdzieś po drodze, jakimś sposobem zacząłem wymawiać je w ten sposób.
And somehow that turned into, "I predict toasty," and then it just became Toasty.
Ktoś inny w studio sugerował wtedy, powinieneś to hasło wykorzystać w grze.
And then someone else in the studio suggested, "You should put some of that weird stuff you say into the games."
Odpowiadałem, chociaż może wykorzystam.
And we're like, "Nah, it's okay."
Tak zrobiliśmy.
And we're like, maybe we'll do it.
Dodaliśmy do tego moją twarz wyskakującą z narożnika i w taki sposób Toasty przyjęło się w grze.
So Ed came up with like, "Okay, this is what we're going to do. We're going to put your face in the game, and it's going to say Toasty." I'm like, "Okay." <laughs> And so that's basically how it started.
Po wybraniu Arcade Mode wita nas tabela z wszystkimi wojownikami tej części. Z lewej ruchoma postać aktualnie wybranej to wciąż nic specjalnego. No może tylko to, że wydaje się być odrobinę większa, jak ją zapamiętałem. Po wyborze standardowa góra z przeciwnikami, po której czeka nas już tylko to, po co się tu spotkaliśmy. Rozgrywka. Od razu w oczy rzuca się wspomniany wcześniej bliższy kadr oraz wysokość postaci. Jeny! Postaci zajmują zdecydowanie ponad połowę wysokości ekranu. Szok! Animacja zasuwa jak szalona i nie rwie nawet przez moment. We znaki daje oryginalny joypad od 3DO, który nie nadaje się do bijatyk na dwie nogi, dwie ręce, gdyż posiada w rzędzie tylko trzy przyciski. I tak high punch jest tutaj lewym bumperem, low punch przyciskiem A, high kick prawym bumperem, a low kick B oraz C blok. Próbowałem pokombinować z alternatywnymi ustawieniami pada, ale tylko zirytowałem się bardziej, widząc cuda typu select pod lewym bumperem, czy start pod C, albo low kick pod select. Będę musiał coś z tym zrobić i zdobyć odpowiednie joypady.
Alternatywne sterowanie dla nowoczesnych joypadów miało rozwiązać ten problem. I teoretycznie tak robi. Teoretycznie, bo tu trafiamy właśnie na pierwszego babola. Wybierając ustawienia pod nowoczesnego pada, okazuje się, że przycisk B rozplanowany jest na Y bądź trójkąt, odpowiednio w padzie Xboxa bądź Sony PlayStation oraz prawy bump. W założeniach możemy używać zamiennie, ale w praktyce jest tak, że Y, czyli ten trójkąt, nie łapie high kick, a łapie właśnie prawy button. I niby miało być udogodnienie, a faktycznie gra na dłuższą metę nie jest grywalna również na nowoczesnych joypadach. Na szybko porównałem go do wersji z Segi Saturn. Wizualnie różnią się tylko przybliżonym kadrem oraz znacznie większymi postaciami na ekranie. Odnoszę jeszcze wrażenie, że wersja na 3DO jest minimalnie szybsza, choć to może bardzo subiektywne spostrzeżenie. To dobra okazja zapytać o zdanie kogoś, kto nie tylko zna się na bijatykach, ale jest też nostalgicznie związany z Saturnem. Konsolite, czyli Darek Pasturczak, redaktor PSX Extreme, naczelny numeru specjalnego Saturn Extreme. Powiedz nam proszę, jak Tobie podoba się wizualnie port Mortal Kombat 2 na 3DO? Wolisz kadr zastosowany w pozostałych wersjach konsolowych, czy ten przybliżony z omawianego?
Wygląda bardzo dobrze, zadziwiająco dobrze, biorąc pod uwagę, jak wyglądały inne porty, które miały swoiste, że tak powiem, detale. Ale ogólnie wygląda naprawdę dobrze. Trochę dziwi właśnie wielkość postaci oraz jakby ułożenie kamery, bo wszystko jest jakby na zoomie takim, czy coś w tym stylu. Przez co jakby tak się wydaje, że mamy trochę mniej miejsca, albo że walka jest bardziej skoncentrowana, która z kolei jest trochę wolniejsza tak naprawdę. Nie wiem, moje wrażenie jakby jest było tak trochę, może nie w smole per se, ale także troszkę inaczej to działa, nie tak jak się człowiekowi pamięta. I sprawdzałem też właśnie wersję na automacie, czyli tą oryginalną, oryginalną dwójkę, nie jakieś tam porty. No i tempo rozrywki jest trochę inne. Czy lepsze, czy gorsze? No to jest kwestia gustu, to jest tak jak z wieloma grami, że po prostu człowiek odpala i się przyzwyczaja po jakimś czasie. I dopóki to nie jest wersja tak na przykład z Tekkenem, że mamy Tekkena w PAL-u i Tekkena w NTSC i to są dwie różne gry, bo te 10 klatek robi różnicę. No to tutaj jest bardziej kwestia przyzwyczajenia się moim zdaniem. Sam system wygląda, że jest dobrze odwzorowany. Momentami jest troszkę dziwnie, ale to wiadomo, kwestia przyzwyczajenia bardziej na dłuższą metę. Co do innych kwestii, no to to jest dalej beta, tak jak było powiedziane, więc pewnych rzeczy nie ma. Natomiast sam efekt, no wow, jestem pod wrażeniem trochę, chociaż z drugiej strony to nie jest tak, że Mortal Kombat 2 jest jakąś bardzo skomplikowaną grą do przeniesienia, czy coś w tym stylu. Chociaż doceniam fakt, że niektóre areny zostały zupełnie zmienione, albo po prostu zmienione na tyle, żeby tam było troszkę coś innego. Ogólnie całkiem fajny pomysł.
Zupełnie nie rozumiem tego poza samym pomysłem, że właśnie ej, zróbmy coś takiego. Doceniam, szanuję, ale czy to coś większego zmieni? No, intrygująca ciekawostka, tak. Może jak przyjedziemy na kolejny Summer Gaming, to będziemy robić turnieje w tego Mortala i zobaczymy, kto jest najlepszy. <laughs> A tymczasem, no, urocze, po prostu urocze. Warto sprawdzenia, przynajmniej z ciekawości, jeżeli was interesuje coś takiego oczywiście.
Choć byłem i wciąż jestem podekscytowany, że wciąż powstają tak dobrze zapowiadające się porty gier na stare konsole, to trzeba uczciwie powiedzieć, że na port Mortal Kombat 2 na 3DO nadal czekamy. To wciąż niekompletna gra, która ma szansę wyglądać najlepiej z dotychczasowych konsolowych konwersji. Widać, że Nicholson bardzo dobrze bawi się tym projektem. Wzbogacanie o fanowskie smaczki, nowe tła na znanych arenach, czy całkiem nowa, która ma być hołdem złożonej tej marce, po pomysł na dodanie nowego wojownika, Gexa, nieoficjalnej maskotki platformy, napawają optymizmem. Oby Shaunowi starczyło motywacji i samozaparcia koniecznego do dokończenia gry. Wspieram go i trzymam kciuki za powodzenie. Chętnych na więcej szczegółów dotyczących produkcji czy szukających miejsca do pobrania portu odsyłam na kanał 3DO HD. Dziękuję Konsolite za krótką, szczerą i trafną diagnozę dzisiejszego pacjenta. Darka możecie posłuchać więcej na kanale Wciśnij Start, gdzie wraz z Azim, założycielem kanału, prowadzą podcast PoGRAduszki oraz na zaprzyjaźnionym kanale 8biters Kosmatego Dziata. Pozdrawiam serdecznie. Linki znajdziecie w opisie pod filmem. Dziękuję za uwagę i do następnego.